Halo, halo, cześć, witam serdecznie, dzisiaj omówimy kolejne zadanie i tutaj mam dla was mega, mega, mega fajne zadanie. Pokażę wam właśnie, jak w mega prosty sposób zrobić zadanie z obrażeniami Wolverina. No i jest naprawdę mega dobry sposób, dlatego warto obejrzeć ten filmik. A na wstępie wy pamiętajcie jednak o subiku, łapeczce w górze, bo zaraz wbijamy dwadzieścia pięć kasów, za co wam mega, mega, mega dziękuję. A dodatkowo jeśli wam jakoś pomogę szybciej zrobić zadanie, to po prostu użyjcie kodzik SayKamstar w sklepie i wtedy z każdym zakupem wspierajcie mój kanał w rozwoju. Dzięki, a teraz do rzeczy. Jak wiecie, w Fortnite znajdują się takie tryby, jak na przykład Marvel, Marvel Knockout. I co musimy zrobić? Żeby wykonać właśnie zadanie Wolverina, oczywiście można robić je na zwykłych grach, ale ja nie polecam. Dlaczego? Dlatego, że musimy znaleźć te pazury, musimy znaleźć oponenta i zadać mu dwieście damage'a. A jak wejdziemy na tryb właśnie Marvela, to jak widzicie, od razu mamy tryb Wolverina dostępny. I ja w tym momencie mam od razu na starcie gry dostępny ten tryb i wystarczy, że właśnie sobie go użyję i zadam komuś damage'a. Ja już sprawdzałem to zadanie i faktycznie zadanie damage'a, nawet właśnie jak ktoś leży, to ich zalicza. Ja tutaj wam pokażę, że nie mam już tego zadania jakby do wykonania, proszę, nie mam, zrobiłem go przed chwilą i autentycznie to działa, dlatego ja właśnie polecam tryb Marvela, no bo tutaj po prostu głównie chodzi o to, że używamy tych supermocy, no i tak jakby nie musimy się w ogóle przejmować tym, że na przykład ktoś nas one tapuje czy coś, bo po prostu mamy parę żyć i możemy się bawić tymi pazurami do woli. Tutaj jeszcze powiem, co zrobić, jeśli na przykład nie macie tych pazurów, bo dało wam inną supermoc. Na przykład na tym trybie, co ja jestem, to po prostu wystarczy, że e, znajdziecie sobie na mapie. E, tak, na mapie właśnie są różne supermoce, które wam oczywiście zaraz pokażę. Jak widzicie, tutaj na mamy supermoc Dooma, tutaj mamy jakiegoś Ironmana, tutaj deskę, tutaj Groota i te supermoce po prostu się respią. Także musicie poczekać, aż zrespi wam się supermoc właśnie Wolverina i wtedy ją podnosicie i po prostu sobie używacie. Także też można te supermoce wymienić ze znajomym, jeśli gracie z kimś, to możecie go prosić, żeby wam oddał Wolverina, jeśli on ma, i wtedy możecie sobie też zrobić tak, czyli po prostu, że się z kimś wymieni-, wymienicie, zadacie damage i na przykład mu oddacie. To jest najprostszy sposób, prostszego według mnie nie ma i specjalnie wam chciałem to pokazać, dlatego że wiem, że niektórzy będą tryhardować na zwykłych giereczkach, no ale po co, jeśli można właśnie w taki sposób to zrobić i będzie to po prostu mega wygodne. Dajcie znać, czy wam się przydał ten filmik, mam nadzieję, że tak, ja już nie przedłużam, wielkie dzięki właśnie za uwagę, to było na tyle, trzymajcie się następnego, yo!